Co ja jako mężczyzna i członek jakby stowarzyszenia mogę zrobić, żeby, żeby było więcej kobiet? I niestety odpowiedź jest, że nic nie mogę zrobić.
Cześć, witam w naszym podcaście winiarskim. Dzisiaj mamy specjalnego gościa. Jest z nami Piotr Kamecki, wiceprezydent Światowego Stowarzyszenia Sommelierów i właściciel firmy Wine Taste. Cześć Piotr.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Cześć Piotr.
Cześć.
Piotr, jesteś jednym z weteranów polskiej sceny winiarskiej,
No już tak.
ale powiedz nam może pokrótce, jak to się wszystko zaczęło, bo ty byłeś sommelierem, zanim to się stało modne.
E, tak, tak, oczywiście. Byłem sommelierem. Mm, zaczęło się to tak naprawdę w dużej gastronomii, czyli w hotelu Bristol w roku dziewięćdziesiątym drugim, w którym pracowałem siedem lat do dziewięćdziesiątego dziewiątego. I miałem szczęście być pracownikiem u bardzo dobrych pracodawców, czyli dużo po prostu wiedzy, dużo takiego, takiej jak mówi mój jeden z moich klientów dzisiejszych, dzisiejszych takiej gastronomicznej kindersztuby. To właśnie nie tylko ja, ale i moi koledzy, wielu moich kolegów jakby nabrało tego i, i dzisiaj pracuje w branży lub, lub na przykład w bankowości, ale kindersztuba gastronomiczna im została. Tam byłem sommelierem jako kontrakt, bo ostatnio nawet przeglądałem sobie jakieś stare papiery, mam dokumenty, mam dokumenty, więc kontrakt na sommeliera dostałem w roku dziewięćdziesiątym czwartym i później już się wspinałem w hierarchii jakby dining roomu, czyli najpierw byłem asystentem menadżera i na koniec jakby półtora roku przed odejściem w dziewięćdziesiątym chyba szóstym albo siódmym roku byłem szefem restauracji Malinowej, czyli dining roomu, dzisiaj już nieistniejącej, sala została po, po restauracji i, i sommelierem głównym hotelu. Więc mm, myślę, że jako na papierze to chyba, to <laughs> chyba faktycznie byłem pierwszy. Mm.
No, ponad trzydzieści lat. To jest oczywiście no, nie tak dużo czasu, bo jeszcze wszystko dokładnie pamiętamy, ale z drugiej strony winiarsko to jest taka totalna prehistoria, no bo nawet już nie sposób sobie przypomnieć, jak w ogóle wyglądał wtedy rynek wina w Polsce.
O tak.
Mieliśmy chyba jedną dziesiątą tych importerów, co teraz.
Oj, chyba mniej nawet.
Win dostępnych było bardzo mało. Ja sam pamiętam, że nie można było w ogóle pójść do sklepu i kupić sobie takiego wina, nie wiem, z Grecji.
Nie, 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 absolutnie.
Nawet z Portugalią wtedy były, były problemy.
Mm, ty chyba w ogóle nie planowałeś życia z winem. To wino tak po prostu ciebie wchłonęło, tak jak wiele osób.
Zdecydowanie. Wino w mnie wchłonęło. Ja świadomie szedłem ścieżką gastronomiczną, bo jak wiesz, jestem mechanikiem samochodowym z wyróżnieniem, skończyłem technikum samochodowe. No i miałem iść na dawne S G PiS jeszcze wtedy, tak? Na transport, handel wewnętrzny, pamiętam tak dzisiaj. Ale wcześniej już w technikum poszedłem na kurs na Podwale Zakładu Doskonalenia Zawodowego, kurs kelnerski. Zrobiłem ten kurs i po sześciu miesiącach stwierdziłem, że mi się to bardzo, bardzo mi się podoba. Ten taki, taki znaczy generalnie w pierwszej, pierwszej kolejności jakby obsługa, ale w takim wydaniu właśnie takim hotelowym, pięciogwiazdkowym. No i po technikum po prostu skręciłem z tych studiów, wchodząc na chwilę do, do, do uczelni, wylądowałem na Krasnołęckiej, czyli na studium kelnerskim. I to było bardzo świadome, bo na przykład nie wiem, pięćdziesiąt procent moich kolegów było tam, tam się chowało przed wojskiem, czy robiło jakieś inne dziwne manewry. A ja po prostu e, chciałem pracować w restauracji e, i od razu po szkole trafiłem do prywatnej restauracji w Konstancinie, zresztą bardzo znanej w tamtych czasach. E, I złożyłem papiery do Bristolu i to był strzał w dziesiątkę. Fajnie, bo też pamiętam, że musiałem się e, domagać, gdzie są, gdzie, gdzie jest decyzja. Okazało się, że moje papiery spadły pod stół, a byłem przyjęty. I dobrze, że pojechałem. To było w takim baraku, jeszcze, jeszcze hotel był w remoncie. I zostałem przyjęty i, i, i tak się to zaczęło. No. To, i, i jak wszedłem, to od razu pojawiło się wino, day one, prawda? Pamiętam Aleksander Bieber z pochodzenia Niemiec, food and beverage manager, taki bardzo, bardzo mocno sfokusowany na wino, na obsługę, na jakość tego wszystkiego. I zaczęło się od wina jakiego? Włoskiego, bo on był fanem Włoch. I wtedy, wtedy poznałem nazwiska, które dzisiaj są na rynku i, i, i dobrze się sprzedają. To był, to był właśnie początek. Więc jakby najpierw gastronomia, a wino zaraz od razu wskoczyłem. Jak już w to wszedłem, to już po prostu tam zostałem. Bardzo mi się to podobało. Może, wiesz, to, to też dlatego, że nie miałem żadnych wybitnych umiejętności winiarskich, ale zobaczyłem, jak szeroki to jest świat, jak fascynujący to jest świat i nowy świat. I jednak taki gen u mnie bycia pierwszym też, też mi pomógł, prawda? Bo chciałem, mówię, ojej, to jest fajny, fajny, fajny obszar, w którym mogę się rozwinąć i z pomocą hotelu, no bardzo dużą pomocą, się po prostu rozwinąłem tu, tu, tu gdzie jestem, to zawdzięczam tak naprawdę im. No i później jakieś prace.
No ta sala jadalna Malinowej to była w ogóle kuźnia całej późniejszej, czy większości późniejszej polskiej branży winiarskiej, tak? Bo przecież niektórzy twoi koledzy rozwinęli inne jeszcze potem projekty i nadal są dzisiaj na scenie winiarskiej.
Zdecydowanie.
No a z kolei potem miałeś uczniów, bo wielu wybitnych polskich sommelierów gdzieś tam wyszło trochę spod twoich skrzydeł.
No tak, ja też mam taki gen, po prostu ktoś mi kiedyś pomógł, to ja teraz pomagam innym, tak by teraz dzisiaj z punktu widzenia tego miejsca, gdzie siedzę, ale też ja po prostu lubię pomagać. Ostatnio psycholog mi powiedział, że panie Piotrze, kiedy pan był ostatnio na wakacjach sam? I po, po pięciu minutach stwierdziliśmy, że bardzo dawno. Więc jakby jestem otoczony ludźmi, bardzo lubię tą moją rolę e, takiego, może nie przywódcy, ale takiego mentora i, i cieszę się, że mogę pomóc wielu, wielu dziewczynom i chłopakom po prostu rosnąć. Te ich sukcesy, no to, to tak jakbym, jakby to moje dzieci były.
No właśnie, bo no w zasadzie można powiedzieć, że to ty e, i jeszcze paru innych e, zawodników z tamtych czasów rozwinęliście zawód sommelierski w Polsce, no, o którym wtedy w ogóle nikt nie słyszał.
Nie.
Ja troszeczkę później, jak startowałem w tej branży, to był jakiś abstrakcyjny zupełnie też koncept. Gdzieś ci sommelierzy byli w tych wyspach, tych super restauracji, ale tak normalnie to nie było żadnej świadomości, że jest ktoś taki.
Mhm. Nie.
No a dzisiaj to jest w Polsce bardzo mocna branża. Jesteś zadowolony z tego, dokąd doszliśmy?
Tak, jestem bardzo zadowolony, ale też od razu jakby mam, jestem jakbym tak, takie mam czujniki moje mówią, że jakby cały czas musimy pilnować tego, co zrobiliśmy i patrzeć w przyszłość, bo to się bardzo dynamicznie też zmienia, cała, cała ta branża. Ale jakbyś mnie zapytał jakby od zera do dzisiaj, to jestem bardzo zadowolony, bo też mam punkt odniesienia, będąc w Stowarzyszeniu Międzynarodowym, co się dzieje w innych krajach. I my w początkowej fazie było nas kilku, później kilkanaścioro i, i, i jakby urośliśmy w którymś momencie, byliśmy chyba ponad czterystu członków mieliśmy. Później się zrobiła taka, taka fajna, takie fajne autoczyszczenie, czyli po prostu osoby, które wstąpiły do stowarzyszenia po to, żeby, nie wiem po co właściwie, no nie chciały działać, nie miały takiej, takiego genu y, współdziałania, y, tworzenia czegoś i po prostu po prostu odchodziły szybko. Wchodziły do stowarzyszenia i wychodziły. Niektórzy, znaczy dzisiaj cały czas to się dzieje, mówią, że stowarzyszenie im nic nie daje, e, więc no, z kimś, kto chciał rozmawiać, zawsze rozmawialiśmy, z kimś, kto nie chciał, to nie rozmawialiśmy. Więc dzisiaj jakby bym powiedział, jest taki, taki, taki solid, bo jest, jest około tych trzystu członków, raz, raz trochę mniej, raz trochę więcej. E, większość pracuje w branży, więc to jest bardzo ważne. Nie jesteśmy stowarzyszeniem tak jak we Włoszech jest kilka stowarzyszeń miłośników, takich półsommelierów, ćwierć sommelierów, więc jesteśmy branżową organizacją i to jest, i to jest fajne. I teraz na tle innych organizacji jakby u nas dużo się dzieje. Przez ostatnie, jak zobaczysz ostatnie nawet pięć lat, dużo wydarzeń, nie samych mistrzostw, ale także różnych szkoleń, seminariów, spotkań, pracy z, z, z naszymi partnerami, którzy też nas winiarsko wspierają. I teraz uwaga, to się nie dzieje w krajach jak Luksemburg, Szwajcaria, już nie będę mówił o innych krajach winiarskich, gdzie ta aktywność, wspieranie młodych ludzi w, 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 ich, w ich po prostu rozwoju sommelierskim jest słaba, mogę tak powiedzieć. Więc na tym tle my jesteśmy, my, kraje bałtyckie, Skandynawia, my jesteśmy w ogóle w czołówce, absolutnej czołówce, jeśli chodzi o organizacje sommelierskie. I to jest fajne.
Słuchaj, no mamy też na niwie międzynarodowej jako sommelierzy duże sukcesy. No mamy wicemistrza Europy, mieliśmy w jakimś momencie Piotra Pietrasa, mamy dwóch master sommelierów.
Mhm.
No a ty zostałeś wiceprezydentem bardzo ważnej organizacji A I S, Międzynarodowego Stowarzyszenia. Jak w ogóle Polacy są postrzegani tak międzynarodowo?
Mhm.
No bo my żyjemy w tej naszej bańce, na tym naszym podwórku, gdzie czasami są różne animozje, różne spory.
Mhm. Tak.
No a potem, kiedy wychodzimy na zewnątrz, to okazuje się, że, że no właśnie, jak jesteśmy w ogóle widziani.
Że te spory są, od razu zacznę od sporów, bo spory są wszędzie. Właśnie teraz jadąc tutaj na, na światach przeglądałem spór <laughs> między jedną organizacją w Europie a drugą i, i jakieś wewnętrzne animozje, więc to się, to się dzieje, niestety to się dzieje. Ja mogę dzisiaj powiedzieć, że my jako po polscy sommelierzy, jako w ogóle nie tylko organizacja, ale w ogóle jako, jako ludzie z branży gastronomicznej jesteśmy postrzegani bardzo, bardzo, bardzo dobrze. I nie tylko, nie, nie, nie tylko jakby, tak jakby nie tylko stowarzyszenie, ale, ale w ogóle jakby my jako kadra w restauracji, w, na, na sali, w, jako, jako kucharze, no to wszyscy o nas mówią bardzo dobrze, naprawdę. Gdzie się, gdzie, i to nie jest kurtuazja. Na pewno nam pomogły te sukcesy Piotra, Kamil też, Wojtasiak nieźle sobie radził na tych, na tych zawodach, więc to też zostało dostrzeżone przez, przez, ale to jest tak naprawdę wąskie grono, prawda, bo to jest wąskie grono tych najlepszych sommelierów, ale to się niesie. No dzisiaj w dobie mediów społecznościowych to wszyscy wszystko sobie wiemy i, i ta sława jest. Organizacyjnie też potwierdziliśmy, że umiemy robić fajne eventy. Ten pierwszy bootcamp, który zrobiliśmy w Warszawie. Dlaczego go zrobiliśmy w Warszawie? Dlatego, że ja to, że tak powiem, zaproponowałem w ogóle w Stowarzyszeniu tym Światowym, żebyśmy wyszli z tej takiej organizacji konkursolubnej na po prostu to, co powinniśmy robić, czyli, czyli pomaganie młodym ludziom wejść do zawodu i rozwijanie swoich umiejętności. Czyli taki bootcamp się pojawił. William Wouters, który, który od razu, że tak powiem, ten temat podłapał. Właściwie, właściwie on o tym mówił, mnie zapraszając do stowarzyszenia, do zarządu, zanim jeszcze wybrałem, mówi, że to jest, to jest taki kierunek. Robiliśmy ten bootcamp, wymyśliliśmy, no i, no i kto to zrobi? No i każdy się oczywiście, tam Hiszpanie się, ten, ten, tak zwany Asterix, Asterix tak zwany, tu, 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 nie?
Patrzyli w sufit, tak?
No i robimy w Warszawie. I tym, żeby, żeby jakby skrócić, pokazaliśmy no, kilkudziesięciu krajom świata na raz, że po prostu organizacyjnie no, rozwaliliśmy system. Po prostu było to naprawdę dobrze przygotowane. I później pociągnęliśmy. Później włączyłem w to osobę, która, która tutaj tym zawiadywała, czyli Dawida Sojkę. I on dzisiaj jakby dzisiaj odpowiada za organizację tych największych mistrzostw świata czy mistrzostw Europy pod kątem właśnie tym logistyczno-organizacyjnym. To i, no i myślę, że jakby na koniec moja skromna osoba jakby pokazała też nowy taki właśnie powiew, no, gdzie jakbyś mnie zapytał, jak, jak ja byłem tym zawodnikiem w dziewięćdziesiątym ósmym roku, czy ja kiedyś będę w jakimś zarządzie, to powiedział ci, no w jakim kurczę zarządzie, przecież tu nikt ze mną nie rozmawia nawet. <laughs> Prawda? Dzisiaj jesteśmy siłą, która nadaje właściwie ton i, i kierunek działań. Zobacz, kto jest w zarządzie. Dzisiaj tym, tym drugim jest Polak, Słowenka, Słowaczka, Czech. W tych, w tych takich komisjach, które się zajmują edukacją, jest, jest Szwed. Teraz potwierdził mi nasz aktualny mistrz świata, że też wejdzie do tego, tej grupy tego bootcampu i przygotowania merytorycznego tego obozu, więc super sprawa. No.
No dobrze, to lukru już trochę mamy. Słówko o tych sporach, bo jednak tutaj w Polsce czasami mamy atmosferę wokół Stowarzyszenia Sommelierów Polskich taką średnią.
Mhm. Mhm.
Najnowszym, najnowszą draką jest konkurs, w którym nagrodziliście Carlo Rossi. Ale chciałem o taki, na taki ogólniejszy temat porozmawiać.
Mhm.
Mianowicie mamy bardzo dużo sommelierek w Polsce, super utalentowanych.
Mhm.
I one często mówią, że, że czują się trochę marginalizowane, że jest za, za bardzo zmaskulinizowane. To nasze Stowarzyszenie Sommelierów Polskich.
Mhm.
Jak, jak byś odpowiedział na tego typu zarzuty? Już teraz nie jesteś prezesem, ale no działałeś wiele lat i jesteś ciągle zaangażowany.
Mhm. Jasne. To było jedno z moich takich zawsze e, takich e, przemyśleń, które nie, nie, nie dawało mi spać, bo e, nie, nie tyle e, jak to zrobić, czy to jest w ogóle możliwe, no bo mm, no tak, oczywiście jest, jest to trudny zawód, no bo wiąże się to godziny pracy, e, dni tygodnia, święta, e, gdzieś tam na końcu jest to alkohol. Jednak jak popatrzymy na, na, na cały świat, no to większość w tym zawodzie to są mężczyźni. I to, i to, i to jest tylko takie, taka, takie, takie spojrzenie z góry. Uważam, że powinno być dużo więcej kobiet w zawodzie, ponieważ one się oprócz tego, że bardzo dobrze podchodzą do tego wina, bo jakby mają, mają w ogóle jakby wiedza, też sposób degustacji. No, jakby ja, ja, ja znam same super sommelierki, o tak, z kim nie rozmawiam, to też, też ta dedykacja tej, tej pracy. A teraz właśnie ja, jak to zrobić, żeby było więcej kobiet? No bo to jakby na przykład ja, nie wiem, jestem tym osobą, która decyduje, co, co ja tu mogę zrobić, oprócz tego, że jestem super otwarty i, i, i czekam. Jakby, jakby, mm, pamiętam, że był taki okres, że było bardzo dużo dziewczyn, kobiet przychodzących do stowarzyszenia kilka lat temu i później szybko właśnie odwrót. I e, jakby no, no to jest właśnie pytanie, które cały czas właściwie zadaję sobie codziennie. Co ja jako mężczyzna i członek jakby stowarzyszenia mogę zrobić, żeby, żeby było więcej kobiet? I niestety odpowiedź jest, że nic nie mogę zrobić. No bo jeżeli one same nie będą chciały przychodzić i działać, co in, nawet więcej, ja chętnie się posunę, nawet dzisiaj powiem, to super, to ja swoje miejsce oddaję tutaj w zarządzie i bardzo chętnie cię wesprę, żebyś, żebyś tutaj za, zarządzała. Jakby tego nie ma, no bo a, a dodatkowo jeszcze tworzenie jakichś takich przestrzeni typu mistrzostwa kobiet sommelierów, uważam, że, że to jest bez sensu, no bo to jest, to jest totalna jakaś dyskryminacja, właściwie samodyskryminacja.
U-, utrzymywanie podziału, tak?
Tak jest, tak jest. Więc tak naprawdę to jest takie pytanie, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć, co zrobić, oprócz tego, że mogę pilnować, ja jako ten, ten senior, sommelier, żeby towarzystwo nasze, które jakby kieruje tym stowarzyszeniem w całości, szerokie, nie mówię, nie mówię o, tylko o szefie, żeby było po prostu otwarte na ten, na, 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 i, i pamiętało właśnie nie sztucznie, bo ja jeżdżąc po świecie sommelierskim widzę, że to są takie, takie sztuczne, że na przykład, na, na przykład jest wybór jakichś kandydatów na, na coś. Musimy więcej kobiet, bo to, bo to będzie, bo tak, bo tak powinno być, jest parytet, tak, prawda?
Parytet. Parytet.
Po prostu dziewczyny, kobiety, przy, przy, przychodźcie, bądźcie, bierzcie sprawy w swoje ręce i ja gwarantuję, że, że, że dokładnie im się, tak, tak, jak chłopaki się przebijają, to i dziewczyny muszą się przebić, no bo oczywiście możemy, ja wiesz, ze starej szkoły to ja zawsze chętnie, wiesz, kapelusza <laughs> uchylę i się posunę osobiście, co nie wiem, czy nie będzie przypadkiem, nie, niekoniecznie będzie przypadkiem wśród młodych naszych chłopaków, którzy inaczej do tego podchodzą, ale na pewno z szacunkiem i, i bez tej takiej, bez tego takiego patrzenia, no może im się uda, nie, nie, nie.
Przebijajcie się, tak? Przebijajcie się.
Po prostu ja uważam, że jesteśmy otwarci i nie wiem, dlaczego nie ma więcej kobiet. Może ty wiesz, bo ja nie wiem.
No, myślę, że można zapytać też kobiety o to, dlaczego się tak nie garną i, i, i robimy to też w tym podcaście.
No właśnie. Pytaj, proszę cię, w każdym podcaście.
W tym podcaście też to robimy. Porozmawiamy o drugiej twojej nodze, nie wiem czy prawej, czy lewej, ale o wine taste.
Mhm.
Wszyscy w branży winiarskiej chcą dotrzeć do tych najlepszych klientów, którzy najwięcej wydają na wino, są zainteresowani tymi super winami fine wine.
Mhm. Mhm.
Tobie się to udało. Jak właściwie to się robi?
Pierwsza rzecz to jest wytrwałość, bo nie jesteśmy na rynku cały czas niestety, który, który ma nieskończoną ilość klientów, nawet nie mówiąc o portfelu, o zasobności, tylko bardziej ja dzisiaj widzę problemem naszym, czy jakby te, tego, tego fine wine'u jest to, że że nie ma potrzeb właśnie przeżywania takiego jakościowego życia. Jakby są samochody, są domy, są, nie wiem, jakieś takie materialne oznaki, zabawki, tak, a, ale już, ale już jakby tym, czym my się zajmujemy, czyli butelka wina i dobrej jakości stek bez fajerwerków i, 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 i kolorowych dodatków, tylko z jakimś mega super sosem.
Zabawki takie, tak?
Nie, nie, czy, czy, czy ta przysłowiowa foie gras, że tam jesteśmy raz w tygodniu, czy tam raz w miesiącu i się umawiamy ze znajomymi, żeby kawałek uszczknąć i, i, i napić się e, jakiś naparstek soterna, to po prostu to się tu nie dzieje. Niestety. E, Więc jakby ta walka nasza jest o tyle trudniejsza, że ten rynek jest po prostu płytki. I, i to jest, to jest największe wyzwanie. Czy, czy, czy mi się, mówi, że mi się udało? Mi się jakby uda, udaje. Jakby codziennie wstaję i codziennie mam z, zjazdy do góry i, i wspinam się, znaczy, przepraszam, zjeżdżam na dół i, i, i wspinam się znowu pod górę. I moja rekomendacja do wszystkich moich przyjaciół, konkurentów jest po prostu wytrwałość, czyli jakby obrałem pewną drogę, trzymam się jej i konsekwentnie, i, i to działa, konsekwencja po prostu. Oczywiście ona jest, no trzeba mieć trochę pieniędzy i, <laughs> i czasami się nie wyspać, ale no nie wiem, no komunikacyjnie, no jakby coś komunikujesz, nie wiem, chcesz, nie wiem, burgundy, prawda? I nagle po miesiącu mówisz, no dobra, no ale to trzeba z czego żyć, no to teraz pójdę, to wejdę jednak w grupę win chilijskich i tych za pięćdziesiąt złotych i zrobię pięć plus jeden. Ale nie, nie mogę tego zrobić, bo przecież zajmuję się burgundami i ciągle jest w głowie ta, ta akcja, więc jakby właśnie nie robienie tego, tego, co powiedziałem, czyli tego przysłowiowego pięć plus jeden, tylko po prostu trzymanie się swojej zasady długoterminowo, to działa, naprawdę działa. No i oczywiście nie pozostawianie po sobie żadnego bałaganu, mm, czyli, czyli uczciwość do klientów, jakby. I to jest ta, co no powiedziałem na początku, ta kindersztuba z, z tego Bristolu, którą mi to ktoś mi kiedyś przekazał, plus jakieś geny z domu i, i, i wylądowałem.
Mhm. Jak tak patrzysz na tych no, najbardziej majętnych klientów, powiedzmy takich, dla których cena wina nie ma znaczenia,
Mhm.
to co oni lubią pić? Tak, tak naprawdę. Czy, to, czy oni się bardziej popisują tymi butelkami, które kupują, czy oni rzeczywiście mają jakiś smak?
No.
Da się to jakoś to, to podsumować?
Tak, tak. Dzisiaj mogę powiedzieć, że jest, że jest przekrój. Jest powiedzmy dziesięć procent, może, może dwadzieścia procent klientów, którzy świadomie idą w ogóle w kierunki jakieś takie, które ja sam chętnie bym się porozwijał w tych kierunkach, czyli, czyli w jakieś nisze, wiedzą dokładnie, co chcą i, i, i chcą się tutaj rozwijać. A powiedzmy osiemdziesiąt procent klientów to, to jednak to jest smak, to jest smak, idą smakiem, czyli, czyli lubią pewną ra, raczej, raczej duże wina, gęste, dużo beczki i to, to też z wiekiem widać jest, czyli jesteśmy sześćdziesiąt plus, to idziemy w wina takie bardziej właśnie ten tradycyjny winemaking, ale to się cały czas zmienia, cały czas zmienia. Jest coraz więcej klientów bardzo, bardzo świadomych. Co ciekawe, muszę powiedzieć, że mm, mamy coraz więcej klientów z Ukrainy zamożnych i oni wiedzą dużo więcej, i to nie dużo, tylko bardzo dużo więcej na temat wina niż, niż po prostu taki statystyczny w ich kategorii siły nabywczej nasz klient z Polski, czyli pytają mnie o jakieś roczniki szampanów, jakieś, jakieś wina, o których w życiu nie słyszałem, więc to jest super, bo, bo muszę się edukować, ale mają, mają dużą świadomość, znają, po prostu znają się na winach, tak bym powiedział.
To taki zastrzyk nowej energii dla polskiego rynku fine wine?
Tak, tak, zdecydowanie. I dla wina, i dla gastronomii też widać w, w niektórych restauracjach, nie będę wymieniał nazw, ale czasami w sobotę jak się pójdzie, to siedemdziesiąt procent, żeby nie Ukraińcy, to nie wiem, kto tam siedział.
Mhm. A powiedz mi, bo dzisiaj przecież można dowolne właściwie wino bardzo łatwo przez internet zdobyć.
Mhm.
No i nie ukrywajmy, też taniej niż w Polsce z wielu, z wielu względów, o których no, nie będziemy dzisiaj rozmawiali, ale wszyscy tam te kilka najistotniejszych czynników znają, które wpływają na cenę wina w Polsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
To na czym to polega, że oni na końcu kupują od ciebie? W jaki sposób?
Mhm.
To, to jest czysto relacyjna sprawa?
Mhm. Tak, zaufanie. Zaufanie i taki, taki, tego, taka długoterminowa kontakt z nimi powoduje, że oni mi ufają, a ja z drugiej strony też oczywiście staram się, żeby te ceny tych win, żeby nie trzeba było na lotnisku targać nic w torbach lub przywozić coś z Hiszpanii. Staramy się tak robić, żeby, żeby ci klienci byli nawet zaskoczeni i, i mogli kupić u nas taniej niż na przykład u źródła. I tak coraz częściej się zdarza. Nie na wszystkich polach, no bo wiadomo, że jak nie kupiłem primer dwadzieścia lat temu czegoś w Bordeaux, no to dzisiaj nie jestem w stanie zaoferować takiej ceny jak ktoś, kto kupił i sobie na jakiejś niedużej marży może to w stanie zaoferować. Ale zaufanie, zdecydowanie zaufanie takie długoterminowe. No i też taki szeroki, szeroki wybór, no bo ja też pamiętaj, że mam oczywiście swój import, ale jakby nie mam zupełnie żadnych tutaj oporów, żeby polecić, nie wiem, Norberta Wina czy, czy Roberta Mielżyńskiego i bardzo często to robimy. No. Szczególnie od Roberta dużo, du-, dużo butelek kupujemy dla klientów. Dla mnie najważniejszy jest serwis, czyli serwis. Tego, co się nauczyłem w Bristolu, serwis. Klient potrzebuje coś, co jest tam, to żeby nigdzie nie musiał jeździć, dla jego wygody my to przywozimy, nawet jak na tym nic nie zarobimy, to chodzi o to, żeby klient był zadowolony i, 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 i był obsłużony.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był dzisiaj Piotr Kamecki, wiceprezydent Stowarzyszenia Sommelierów Światowych i firma Wine Taste. Dzięki, Piotrze.
Wojtku, bardzo dziękuję serdecznie. Dobrego dnia.
Do zobaczenia.